O kurde, powiem wam. O, nawet się zasuwa zaczęła ruszać. Że gdyby nie ta zasuwa, to nie byłoby opcji, żeby to wyjąć. Nie wiem, uwaga, wyciągamy. Nie wiem, co to jest. Obłe, śliskie. Kurde, co to jest? Zobaczcie tylko, ile tu jest ryb. Masa, normalnie masa. Dobra, a ja idę tam, o, tam, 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 w dół łękawki, i tfu, dankówki. Zobaczymy, będę tu poprawiał, bo tu byłem z flamingiem. Sprawdzimy, co zostawiliśmy, bo z tak silnym magnesem jak Baśka tu jeszcze nie byłem. Pierwszy sygnał. Dosłownie metr od wejścia. Ale tu jest dużo jakichś kamlotów nasypanych. Nie wiem, czy to nie jest jakiś beton zbrojony. Mhm, zaraz sprawdzimy. O, coś chyba dźwigam nogą. Opa. A, czy mogło być inaczej? No powiedzcie. <laughs> Niebieski, wiadomo, że niebieski. Mhm, zaraz obok garnka. Pręcisław. Taki jakiś. To wszystko? Tak, w tym miejscu to wszystko. Czyli jak widać, coś żeśmy z flamingiem jednak pominęli. Oczywiście pozdro, Artur, przyjacielu. No cię pierunie. Tu mnie coś sieknęło. O, oczywiście kamloty. O kurde. Tu jest jakiś fest kotlet. A Baśka już jest obklejona. Wiadro mi ciągle tańcuje i ucieka. Nie mogę nad nim zapanować, kurde. Dobrze, gdzie to było? O tu. Chodź. Dźwiga się. A już widzę. Kratka z pieca. Okej. Pierwszy fajny, gruby kotlet. Kurde, mało się nie wywróciłem. Na złej nodze stałem i <laughs> mnie tak przyssało, że... O, to będzie chyba gwóźdź kolejowy. Taki zachruściały. Pewnie, że to będzie gwóźdź kolejowy. Patrzcie tego tutaj. O kurde, to jest chyba to, co tu wystaje. Czyżby płyta z pieca? No pewnie, że płyta z pieca jeszcze z gwoździem. Takim krokwiokiem pięknym. Ach.
No. I myśmy tutaj na dwa magnesy działali i takie rzeczy pominęliśmy. Proszę, jaki piękny kotlet. Ej, to jest kotlet schabowy w podwójnej panierce z dużą ilością jajka. Kamyczka odsunąłem i pod kamyczkiem coś jest. Myślałem, że beton ze zbrojeniem, ale mówię, spróbuję pogrzebać, może. No i faktycznie przyłapanie jakby czystsze. Ach. O kurde. Trzyma fest, ale spróbujemy Baśkę wyczyścić. O, takie czystsze przyłapanie, żeby było zupełnie czyściutkie. O, idzie. Idzie? Idzie. O, ho, ho. No jest. A, taka. A, to jest część roweru. Widełki rowerowe. Ale tam coś jeszcze chyba. Co tam jeszcze bierze? O, tu też coś jest. O, kosa. No, elegancko. Zabomblowało, kurde. Ale tu jest siekaniec. O kurczę. No, a znowu Baśkę trzeba wyczyścić. Z gwoździ. A, jakieś, no są jakieś flusie. Idzie. No. Co to mamy? Żeberko z pieca. Ale to nie wszystko. Tak mi się zdawało, że to nie będzie wszystko. O fuck. Minuta pompowania i coś mamy. No nie wierzę. Znowu pyszna płyta z pieca. Aha, nie oderwę. Baśka jak już złapie w zęby, to nie ma tak lekko. Ja sobie tu chyba zrobię bazę z płyt, bo szkoda tego, wiecie, smyczyć. Więc te dwie akurat sobie tutaj zostawię. Jestem dosłownie dwadzieścia metrów od y, tego samochodu, więc oj, będzie blisko. O, jeszcze coś takiego. I dosłownie pięćdziesiąt centymetrów od płyty z pieca. Co mamy? Pokrywkę. I jakaś taka chyba kolejna płyta z pieca. Nie wiem, co to jest. Nie no, płyta z pieca to to nie ma. Jakiś zlepieniec? Nie wiem. Wrzucimy do bazy i pompujemy coś.
Coś się dźwiga. A to będzie linka motoryzacyjna. No pewnie. Spirala. Nie, to nie linka. A może linka, ja się na tym nie znam. Tak czy inaczej jakaś spirala metalowa. Ptaszki pięknie śpiewają. A tutaj Baśka coś wyczuwa. Blaszkę jakąś już ma. Ale tu coś by chciała. O. I ma. A, urwało się. Co tam, Basieńka, u ciebie? Chodź, pomogę ci troszeczkę. O kurde. O, jakaś blacha. Ło! Albym poleciał. <laughs> Takie. Jakiś płaskownik. Alby było, jakbym się wyrżnął i <laughs> po połowach. A to co? Chodź tutaj. To też była kosa. O kurde, ta z takiego dobrego... O, tu też coś jest. Kosę wrzucimy do bazy płytowej, bo jesteśmy w miarę blisko. No ciągnę jakąś taką taśmę. O, wyciągnąłem. Czy to obejma z beczki? Nie wiem. Cieniutkie dosyć, ale do huty się nada. Tu widzę coś nienaturalnego. <laughs> Kurde, miedziucha. No pewnie, że miedziucha, patrzcie. Zaśniedziała, ale jak osad utleniony odpada, wychodzi rudzielec. To już drugi taki, pierwszego nie pokazywałem. Słuchajcie, jak jesteśmy przy temacie wyciągania z ziemi, to wpadajcie, bardzo Was proszę, do Mireczka i Justyny na kanał Co w ziemi leży. Pozdrawiam Was, kochani, oczywiście. Mireczkowi i Justynce naprawdę niewiele brakuje do tysiąca subskrypcji, bo chyba raptem czterdziestu. Także jeżeli tylko możecie, to wpadajcie. Kanał wykopkowo, magnesowo, ekologiczny. Mega robią robotę u siebie w swojej małej ojczyźnie. Link oczywiście będzie w opisie. Wpadajcie, zróbcie tam hałas. O, a ja mam gwoździa kolejowego znowu. Także jeśli możecie, a naprawdę warto, uwierzcie mi, wpadajcie tam, bo jest co oglądać. Słuchajcie, na świeżo dopiero wyjąłem z paczkomatu. Boguś Stelmaszczyk, mój wierny widz, pozdrawiam Boguś oczywiście, znalazł sprzątając szopę. Chciałem kupić, ale doszło do wymiany barterowej, jak to mówią. Słuchajcie, patrzcie jaka perełka. Z gwiazdą Dawida to jeszcze nie miałem buteleczki. Tu jest napisane J, Bartsch, Berlin. Piękna butelka, porcelanka też jest opisana.
Choć troszeczkę niewyraźnie, ale nie wiem, czy to jest do, mm, do odzysku, czy coś. No tu też widać gwiazdę Dawida. Tak czy inaczej, Boguś, bardzo, bardzo Ci dziękuję. W ogóle y, metoda przesyłu Boguś po prostu jest genialny. Do takiej grubej ruły wsadził butelkę po prostu w karton. No nie było opcji, żeby się potłukła, nie? Boguś, bardzo Ci dziękuję jeszcze raz. A jak już jesteśmy przy paczkach, no to zobaczcie, co dostałem. Słuchajcie, przyszła paczka od Ewuni z Gdańska. E, <laughs> w paczce jest po prostu wszystko. Od grzybków, przez słodycze, metale kolorowe, życzenia świąteczne, ogóreczki, dżemiki, taszki, e, worki, wszystko, co Kaniowski lubi najbardziej. Dla Mańka, bo Ewunia też myśli o wszystkich. E, tu jest sprzęciur do rozbiórki, mosiężne wodomierze, mosiężne krany, tu jest jakieś coś, znaczy jakieś coś, zasilacz od y, komputera. Ewuniu, bardzo, naprawdę bardzo Ci dziękujemy. Przede wszystkim wiesz za co. Bardzo mocno ściskam, wszyscy ściskamy. I przejdziemy jeszcze do drugiej paczuszki, bo przyszło od Kornela. Kornel zaszalał, słuchajcie, miał mi wazonik przysłać. O, ten z chodzieży, a przysłał takie rzeczy jak to, w ogóle masakra. Kornel nie wie, skąd to ma, to jest najlepsze. Zobaczcie, jakie to jest piękne, te szyldy. One są sprawne, nie? No to by trzeba rozruchać z zamkiem, tutaj z tym bolcem do zamykania. Genialne. E, masę kluczy, w tym takie piękne. O, a ten jest łamany akurat, no ale ogólnie jest super. Co tam jeszcze? Buteleczki przyszły od Kornela. Kable na wagę, wiadomo, bo tego nie idzie obrać. Także ja sobie to wszystko do Bystrej zawiozę, jest elegancko. Eee, odkurzacz, znaczy odkurzacz, to co z niego zostało. Kaburę yy, z Wojska Polskiego. Słuchajcie, pagony z Wojska Polskiego, to nie wiem, co to jest, ale też z Wojska Polskiego, czy to jest jakiś chlebak, czy coś. Yy, I mapnik. Najprawdziwszy mapnik. Tutaj jest opisany. tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty siódmy rok. L Z P S, yy, Z A K, coś tam, art skórzany, zak-, zakłady artykułów skórzanych, mapnik, coś tam, coś tam. No mega, przyznaję szczerze, jeszcze stara lampa, plus jeszcze yy, V H S-oki przyszły.
Kornel, no też również Ci <laughs> bardzo dziękuję. Miał być tylko wazonik, no a Kornel się rozpędził. Aha, i Kornel, co to jest? Co to jest? Czy to są jakieś ciężarki porcelanowe do wagi, odważniki? Napisz mi, albo jeżeli ktoś wie, może Kornel nie wie. Ja jeżeli ktoś wie, dajcie znać, co to jest, bo ja naprawdę nie wiem. Dwa takie same. No i tak wygląda, słuchajcie. Paczucha od Ewuni, paczucha od Kornela. Mega, naprawdę mega wam dziękuję. I lecimy dalej. Ha, coś jest. Uchwyt z bali się złowił. A gdzie bali, a ja się pytam. O, zobaczcie, tu jest rybka. O. I ona żyje. Ona by chciała żyć. O, poszła. No to fajnie. Powiem wam, że byłem właśnie świadkiem. O, tam się kotłuje, widzicie? Tam jest okoń. I on właśnie łapie te małe rybki. I one dlatego wyskakują na brzeg, żeby przeżyć. Kurde. A ja właśnie wpuściłem ją. O, widzicie? Patrzcie. Tam, o, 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 patrzcie, jak, jak ten łowi. Ja właśnie wpuściłem tego małego w, w ten, w paszczę drapieżnika. <laughs> No skąd mogłem wiedzieć? Ale że w tu, w tym, że tak powiem, potoczku są okonki, no to bym się nie spodziewał. O. A ja tymczasem złomem i lasem. O, patrzcie, jaki zawias. O kurczę. Kuta sprawa. Zobaczcie, to jest kowalska robota. No, stara rzecz. Tam jest ciągły harmider. Ja tu wyciągam gwoździe kwadratowe, chyba kowalskie, ale jak tak sobie obserwowałem to, co się tam dzieje, to rzuciło mi się w oczy o właśnie to. Czy to przypadkiem nie jest amelinium? <laughs> Bo jest. No i robi się kolorowo. Jest miedziucha, jest amelinium, jest super. O. I znowu coś. Opa. A to jest jakaś, nie wiem, jakieś zasuwa chyba, zamknięcie jakieś. Jakiś wrót, a zaraz pod tym mamy... O, to jest motoryzacja. Tyle to wiem, kurde. Tyle to z motoryzacji wiem. Szczęka hamulcowa. Bardzo ładna. I wiadro prawie pełne. A do tego są jeszcze dwie te mm, blachy z pieca, kosa, jakiś zlepieniec na brzegu czekają, a tu fajerka, proszę.
Czy jest pięknie? No pewnie, że jest pięknie. Patrzcie, tu znowu jest miedziucha. Tu, o, patrzcie, jaki drut miedziany. Pręt miedziany w zasadzie. Kurde, piękna sprawa. O, siekaniec jest jakiś. Na szczęście tu jest płytko. O, kurde, nie. Myślałem, że znowu płyta z pieca, ale to dachówka była. No chodź. Co my tu mamy? Tu jest coś śliskiego. Albo dachówka, albo jakieś butelki. O, co to jest? Nie, tu wszystko jest śliskie, bo glony tutaj wszędzie są. Powiem wam tak. To coś śliskiego, to nie są żadne glony, tylko to jest to, co Baśka przyłapała. To jest coś elektrycznego, kabel tu już mam. To jest jakaś blacha, jakieś coś okrągłe, nie mam pojęcia, co to jest. Jakieś rowki w tym są i schodzi dość głęboko w dół. Nie wiem, czy to jest odkurzacz, czy spróbuję się do tego dostać, ale czy będzie mi dane, tego nie wiem. O kurde, powiem wam. O, nawet się zasuwa zaczęła ruszać. Że gdyby nie ta zasuwa, to nie byłoby opcji, żeby to wyjąć. Nie wiem, uwaga, wyciągamy. Nie wiem, co to jest. Obłe, śliskie. Kurde, co to jest? Co ja wyjąłem? Coś bakelitowego. Ale co to jest? Co to jest? Czuję, że w środku będzie transformator. Różdżka na wyszukiwanie złomu. O, jeden jest, ale czy to było to? Nie, tu Basia coś czuje. A tu Artur czuje, że widzi złomik. A tu Basia coś czuje. Coś ona tu wyczuwa. Coś pysznego. O tak. Coraz lepiej to czuć. Ja jeszcze nie. Teraz już tak. Uwaga. Patrzcie. O. No płyta z pieca to to nie jest, ale nie gniewam się. Te złomiki zabieram i kątowniczek wpada. Pyszny. Mhm. Wiadro sobie chciałem przestawić. No i złapałem sobie jeszcze jedną szczeneczkę hamulcową do kompletu.
Musiałem przejść brzegiem, bo się zrobiło jakby yy, <laughs> nie do przejścia. Ale tu chyba coś mam. Tam leży garnek. Już widzę, o, jeszcze złapałem jakiegoś chwasta. Ja, tu coś jest. W rękawicy masę wody. Jak słychać zresztą. Idzie czy nie idzie? Ła. Idzie. O kurde, co to jest? No jakby to Baśka miała wyciągnąć. Nie ma opcji. Patrzcie, jakie blaszysko. No, superaśne. O, podejmujemy garnek. Ja nie wiem, czy wiecie, że w ogóle to tutaj właśnie, jak łowiłem z Arturem, z Flamingiem, to tutaj padło hasło, to woda naniesła. To właśnie tu, na tym odcinku. <laughs> Sławetne hasło, to do bazy, to woda naniesła. Tu są jakieś plecy z lodówki. Tu jest jakiś wielki zbrojeniowy zatopiony. Tam jest garnek. Tutaj chyba widzę aluminium. No pewnie. Łyga aluminiowa. I tu jest jeszcze aluminium. Tak się to prezentuje. Ja już nie mam sił. Także moi kochani, to zostawiamy na raz następny. Widzimy się na podsumowanku. Rękawice schną, ptaki śpiewają. Ja już sobie podsumowałem wszystko. Cześć, Maniula. E, słuchajcie, tej blachy jedynie nie zważyłem, bo robi mi zatackę. Jak widzicie, jest aluminium. No nie, jaki ty jesteś zaborczy, cholero. Ta łyżka. Dziękuję, Mańku. No to. No, tak, jeszcze? Mm, tak, no. Dobra. Już mogę? <laughs> Ta łyżka jest sygnowana, nie wiem, T W M, Stoja, nie wiem. Ona wygląda troszeczkę, jakby była z jakiegoś niezbędnika. Tak mi się tutaj to kojarzy. Jeżeli ktoś ma wiedzę, dajcie znać, bo jest po prostu dziwna w kształcie, nie? Tu ma jakiś taki, nie wiem. A tu co jest? Jakby sygnowana. Dobra, yy, nieważne. Tyle szkła, trochę kabli, trochę aluminium. Ta blacha z kilogram, to jest nieistotne. Tu mamy dyszkę, tam mamy sześć, tu mamy dyszkę, czyli mamy dwadzieścia sześć. A to bydle, Made in Poland. Waży siedemnaście kilo. Nie wiem, czy to jest jakiś regulator napięcia. Pytanie tylko, jak to wszystko wyschnie, co jest w środku i ile tego mułu z tego e, odpadnie, nie? Bo widzicie, tu jest wszędzie muł na, na tego, na pruty. No tak czy inaczej męczyłem się z tym nieźle. Ciekawe, jakie to są lata w ogóle. No raczej już nic z tego nie będzie. Może ino te gniazdka są do uratowania. Ale zastanawiam się, czy w środku faktycznie jest jakiś trafulec, czy nie. No widać, że ktoś tym nieźle pierdyknął, bo aż tu wszystko pękło. No, taki wypad. Super sprawa. Jakby tak patrzeć na to tak na teraz, to dwadzieścia sześć, no trzydzieści złotych poprawiłem po nas, jak żeśmy sobie chodzili, jeszcze trzy dyszki wyskoczyły. A jak tam będzie miedziucha, no to będzie grubo. Aha, tu jest jeszcze przewód w ołowianej otulinie i tu miedziucha, o proszę. I tu jest czysta miedziucha. O, tyle tego wyszło, to jest aluminium. Tyle wyszło czystej miedziuchy. Także taki fajny wypadzik. Ja sobie to wszystko segreguję i utylizuję. Trzymajcie się i papaty.